Jeśli chodzi o dzisiejsze spotkania, to chwała chłopakom za to, że naprawdę podjęli temat, podjęli temat i naprawdę jeśli chodzi o obronę, to szczególnie pierwsza połowa, nie mam w ogóle żadnych zastrzeżeń. Mieliśmy błędy, ale zmuszaliśmy tak samo przeciwnika do, do, do błędów. Także to było super. W, w ataku pozycyjnym było kilka ładnych, kilka ładnych sytuacji. No i oczywiście było tak, że nie, nie wykorzystaliśmy tam dwóch, trzech takich stuprocentowych sytuacji, ale to się zdarza. Generalnie fajna robota i na święta możemy iść spokojnie, spokojnie ze względu na to, że po prostu odrobiliśmy, odrobiliśmy troszeczkę tych, tych punktów. No i szczególnie mnie cieszy to, że przywoziliśmy z wyjazdu, a u siebie, u siebie tam w jakiś tam sposób w, koń, w końcówce gdzieś traciliśmy te, te punkty. Tu się udało, wygraliśmy z doświadczonym zespołem, także, także chwała chłopakom za to i będą mieli na pewno udane święta. Drgnęło w tej, w tej obronie naprawdę, bo tu na niektóre akcje trzeba było patrzeć naprawdę z podziwem, jak taka sytuacja, gdzie kołowy dostaje piłę i trzech ludzi mu zamyka. To, to, to się rzadko zdarza, a się zdarzyło. Także na pewno, na pewno jeżeli chłopcy to zrozumieją, że to jest, to jest ten klucz w piłce ręcznej, ta obrona i wyprowadzenie szybkiego ataku, to, to na pewno to będzie owocowało dalej i w tych rozgrywkach juniorskich, czego im bardzo życzę, żeby powtórzyli to z ubiegłego roku. No i, no i tutaj w tej drugiej lidze, żebyśmy po prostu byli partnerami na boisku dla wszystkich, żebyśmy z, z każdym podejmowali w taki sposób temat.
Pierwsza połowa, wydaje mi się, zaważyła na tym, że, że przegraliśmy gdzieś to spotkanie. Jakoś tak z boku na to patrząc, to niestety nie było jakiegoś tam kontaktu. Za dużo mieliśmy problem z środkowo rozgrywającym. On dogrywał piłki do obrotowego, jeżeli nie, to, to, to sam. Dobrze też rozdzielał piłki, więc brakowało na pewno tego zderzenia w obronie. No i niestety trochę siły.
Kontrolowaliśmy przebieg pierwszej połowy. E, udało nam się wyjść na prowadzenie siedmiu bramek do, e, po trzydziestu minutach. E, działały skrzydła, działała druga linia. Wszystko bez zastrzeżeń. W drugiej połowie już przeciwnik nam troszkę uciekał. Decydujący moment mógł być dla drużyny z Buska. W pięćdziesiątej minucie chyba e, mieliśmy przewagę tylko trzech punktów. Udało nam się jednak utrzymać e, prowadzenie do końca meczu i zwyciężyliśmy.
Spędzić się spokojnie z rodziną, bez żadnych wybryków i przygotowywać się już do drugiej rundy sezonu. Przed nami Mistrzostwo Polski, e, jesteśmy zmobilizowani, gotowi do pracy po świętach. Chciałbym wszystkim kibicom życzyć wesołych i spokojnych świąt i do zobaczenia w przyszłym roku.
Przede wszystkim zdrowych, zdrowych, wesołych świąt życzę Wam wszystkim. Wspomagacie nas jak tylko, jak tylko możecie, także to jest, to jest fajna sprawa, to jest fajna sprawa, zainteresowanie rodziców, znajomych i, i liczymy na to, że po prostu, że będzie to, że będzie to z meczu na mecz ich więcej. I jeszcze raz chciałem po-, powiedzieć zdrowych, wesołych świąt dla, dla wszystkich rodzin. Dużo miłości i, i radości w tym takim smutnym, covidowym okresie. Dziękuję bardzo.